Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry Shakes and Fidget. Zaczniemy sobie od konta na EU12. EU12, bo jest parę zmian. Jest parę zmian odnośnie Shakesa, wcześniej nie zmian, a oj, przepraszam, jakieś powiadomienie z antywirusa. Nie zmian, a informacji. Są pakiety jesienne, czy tam wiosenne, nie, jesienne, przepraszam, mamy jesień. Są pakiety jesienne już dostępne na oficjalnej stronie Shakesa do kupienia. W ten weekend, tak jak każdy dobrze wiedział, będzie 20% więcej grzybów przy każdym doładowaniu takowych grzybków, ale także oprócz tego mamy ten dzień szybciej te 20% grzybów więcej na oficjalnej stronie Shakesa, do której link zawsze u mnie znajdziecie w opisie. No i oczywiście na oficjalnej stronie Shakesa mamy te grzybki taniej, mamy je po prostu taniej, więc z racji, że je mamy taniej, z racji, że je mamy dzień szybciej, to sobie możecie jak najbardziej skorzystać. Już tutaj, jak chodzi o EU13, to nasz kolega z gildii, nasz zastępca i nasza prawa ręka Łuki został tutaj frajerem roku, w sensie nie frajerem, a jak to się nazywało? Bankomatem. Bankomatem roku, bo już sobie doładował grzybki i to na EU13 i to naprawdę bardzo dużą ilość tych grzybów sobie doładował. I to dlatego, że już właśnie są pakiety dostępne. Są pakiety dostępne, zrobione specjalnie od Shakesa dla nas na jesień. Więc możemy sobie zdobyć pakiety jesienne, które po prostu, które będą nam dawać po prostu grzybki i tak dalej. Ja, jak chodzi o te pakiety jesienne, jeszcze się zastanowię, jak je spożytkować, bo normalnie, bo jest ogólnie pakiet najtańszy za 40, potem za 100, za 2 i za 4. Normalnie bym albo kupił je wszystkie na tym koncie, wiadomo, albo tam za dwie stówy, no ale teraz mamy jeszcze konto na EU15, pragnę przypomnieć, które jest kontem Eko i tam też by wypadało trochę tych pakietów sobie dobić, tym bardziej, że zbliżamy się do że zbliżamy się do tutaj 50 poziomu, jak chodzi o tutaj EU15. Więc by wypadało. No ja obecnie mówię, oszczędzam na skin do CS-a, ale i tak w ten weekend miałem wydać stówę, jak chodzi o to konto, 100 zł, żeby mieć po prostu na szczęśliwe monetki. Dzięki temu będziemy mieć też szczęśliwe monetki gdzieś tam troszeczkę szybciej. Będziemy je mieć troszeczkę szybciej. No i będziemy też je mieć taniej. A z racji, że będziemy je mieć taniej, to jedno co ja chcę zrobić, to właśnie doładować sobie te grzyby. Tylko że tak, tą stówę bym wtedy wydał, bo no postanowiłem, że tak jakby też sobie zostawiłem coś koło 120 zł, no niecałe, na tam jakieś swoje wydatki, typu tam jakieś zakupy mini, wiecie, jakieś soki, nie wiem, batony, kuźwa, białko, nie białko, różne takie pierdoły, gdzie się wiadomo to kupuje, jak się chodzi do szkoły i się ma blisko sklep w miarę. No to takie coś sobie zostawiłem. No a na moim budżecie na skiny. Dobrze, już jestem. Przepraszam was <clears throat> za cięcie, musiałem zrobić cięcie. No a na te skiny do CS-a, o których wam już od paru <laughs> dni gadam, i to naprawdę od dużej ilości tych dni, przeznaczyłem sobie na razie, w sensie no przeznaczyłem o wiele więcej, ale na razie mam uzbierane no tak prawie 600 zł, prawie 600 zł, no więc co? A, w ten weekend miałem wpłacić jeszcze stówę i miało być prawie 700 zł, no ale wiadomo, muszę jednak, no i też tak od początku w sumie praktycznie wiedziałem o tym, muszę zakupić te grzybki, bo zabrakło mi właśnie szczęśliwych monet. A że ja też wiedziałem i czekałem na ten weekend, bo wiedziałem, że w ten weekend będzie zapewne więcej procent, to sobie doładujemy to teraz za tą stówkę, plus jeszcze wszedły pakiety, więc jak najbardziej na plus. Zrobimy to sobie na spokojnie, tylko że właśnie teraz dostajemy też trochę monet w tych pakietach, więc to jest jak najbardziej na plus, ale nie wiem ile wydać, nie wiem ile wydać, bo na to konto bym musiał i tak wydać tak około 20 tutaj złotych, 20 złotych, z racji, że po prostu potrzebujemy na weekend, więc 120 zł bym musiał wydać. Są pakiety, tak jak już wcześniej wspomniałem, 40, 100 i 200, 400. Więc kupimy sobie tutaj, myślę, że pakiet, tak wstępnie myślę, za 40, tu pakiet za 40, już to nam daje 80, zostało nam jeszcze 40 zł, więc myślę, że kupimy sobie na tym koncie, bo jednak to jest konto pay to win, a to eko. Plus normalnie bym też bardziej, tutaj bym na przykład kupił. Przepraszam Was ponownie, już z lekką irytacją musiałem znowu zrobić cięcie, bo po prostu rodzice czegoś od mnie potrzebują, ja już im to zrobiłem, ale oni o tym nie wiedzieli <laughs> i teraz po kolei wchodzą i się pytają, czy to zrobiłem. Dobra, w każdym razie tak. Normalnie bym wydał wszystko na konto pay to win, a tu bym sobie na przykład za te dwie dychy doładował, czy tam za te cztery ten pakiet kupił, cokolwiek. No way, albo więcej po prostu wydał. Ale to konto już nie będzie potrzebować aż tak dużej ilości grzyba, bo tak naprawdę my potrzebujemy tylko grzyby na legendarny loch, który będzie za niedługo i na piwka i to koło. Więc myślę, że na razie sobie zrobimy tak, że właśnie tak jak już wcześniej wspomniałem, tutaj za 80 łącznie, znaczy za 140 łącznie kupimy pakiety i na tamtym koncie za 40 zł. Nie wiem, czy wykonamy to dzisiaj, czy jutro. Jest iJoin. Dobra, już dołączył, więc no problem. No problem. <laughs> Zobaczyliśmy, znaczy złapaliśmy sobie jedną tutaj osobę, teammate'a do naszej gildii. Dobra, tutaj możemy już od razu zmienić salę rycerską na plus. No i mamy zrobione. Dobra, kto obecnie zamyka? No tutaj Luke się nie popisał, bo ma 250, ale dalej to nie jest dużo, on już z nami długo jest, no ale go też za bardzo nie chcę wywalać, bardziej to zamyka Taisuke, którego bym normalnie wywalił od początku na zastępstwo, tylko że on ma salę aż 14, więc on ma salkę naprawdę na plus i dlatego póki co nie warto go wywalać, bo bardziej nam zależy na tej sali niż na niż na po prostu levelach. Levelu, levelach i tak dalej, i tak dalej. No. Więc podsumowując, nie odbieraj, dobra, rzuć ponownie. No niestety 3 tylko. No i będziemy sobie tak robić. Będziemy sobie tak robić z tymi pakietami. Wy jeżeli chcecie właśnie sobie zakupić jakiś pakiet, to polecam zrobić to na ich oficjalnej stronie, bo tam zawsze macie taniej i zawsze macie o dzień szybciej. Link do oficjalnej strony, tak jak wcześniej wspomniałem, znajdziecie u mnie w opisie. Znajdziecie u mnie w opisie. No, a także zależy to od tego, czy my doładujemy to dzisiaj, czy jutro, bo nie wiem, jak to będzie wyglądać sytuacja. Raz, że z grzybami, dwa, że z czasem i w ogóle, plus jeszcze się chcę zastanowić, jaką kwotę doładuję i nie chcę za bardzo wypłacać, bo będę mieć 200 zł, 240 zł na koncie. Zaraz, nie, mam teraz 100, będę mieć 120, to nam daje 220, ale mam tak 120 prawie, nie 100, czyli no tak około 240 zł będę mieć. I wtedy jak wydam te 180, to zostanie mi 20, 30, 40, 50, 60. No już tak chwileczkę, jeszcze raz bym się nie pomylił i nie wyszedł na durnia. 60 zł, tak 60 zł mi zostanie, żeby wpłacić na cel. Tylko że wtedy klepię biedę przez cały tydzień. Klepię biedę, żeby sobie tam coś oszczędzić, więc nie wiem, czy po prostu w ten weekend sobie nie odpuszczę, bo nie chcę, no właśnie nie chcę za bardzo wypłacać z tego celu, mimo że potem by wpłacił oczywiście, no to nie chcę za bardzo wypłacać, bo potem wiadomo, trzeba o tym pamiętać i tak dalej. No więc po prostu chciałbym bardziej to zrobić, że tak powiem, co ja chciałem powiedzieć? <laughs> Co ja chciałem znowu powiedzieć? Na spokojnie, na spokojnie, bo czas mamy do niedzieli. Event z tymi właśnie, oj, niepotrzebnie zużyłem dwóch, ale to niechcący. Tu bym o mały włos też zużył. No ale właśnie to na spokojnie. Plus event trwa do niedzieli i mamy do niedzieli czas. Dobra, już koniec o tym evencie. Już koniec o tym evencie. My tutaj sobie zaatakujemy jeszcze parę twierdz w miarę możliwości Tyle twierdz zaatakujemy, ile nam ta piękna gierka, jaką jest Shakes and Fidget, pozwoli. Na razie nam pięknie tutaj poszło, no i już się zaczyna znowu z powrotem, chociaż zaatakowaliśmy jedną, drugą i niestety tylko tyle, a jednocześnie aż tyle, bo nie jest to wcale mały wynik. Dobra, zrobimy takie coś. Tu sobie zrobię te koszary, bo to się jak najbardziej nam przyda. Koszary się nam będą robić przez 5 godzin, więc na wieczór to będę mieć idealnie zrobione. Tu sobie zaatakujemy jeszcze kogoś, ale najpierw zagramy w karczmie. Dobra, zagramy w karczmie. Daj mi duszyczki bardzo, ja cię proszę. No niestety mogłem jednak wybrać ten kryształ, ale może w zamian za to teraz mi da kryształ? No niestety nie. To może mi dasz golda? No niestety nie. Znaczy no dało, ale nie jakąś dużą ilość. Dobra, tutaj dało większą ilość kryształów, więc też już jak najbardziej na plus. Dobra, tutaj już zaryzykuję z tym kryształem, no nie udało się, może teraz. Niestety dalej nic, ale mamy jeszcze dwa rzuty, więc na spokojnie. Dobrze. Jestem ponownie, musiałem znowu pomóc tam gdzieś rodzicom. Sprawy komputerowe i w ogóle wiecie, jak to jest. Zawsze młodsi bardziej to ogarniają od starszych, więc trzeba rodzicom jak najbardziej pomagać. Dobra. Na czym stanęliśmy teraz? Teraz to nie pamiętam. Teraz to nie pamiętam, wybaczcie. No. W każdym razie chyba już o właśnie evencie mówiłem i to dosyć sporo. Kurde, no nie wiem, serio, no zapomniałem totalnie, o czym chciałem do was powiedzieć. Ale wiem, że jest jeszcze jeden temat do przegadania z wami. Dobrze, że mi się właśnie przypomniał. Odnośnie moich live'ów, odnośnie streamów z CS-a, gdzie będą i w ogóle. Bo jak dobrze wiecie, przynajmniej ci, którzy mnie tam regularnie oglądają, to mam w planach wreszcie ruszyć ze streamowaniem Counter-Strike'a Global Offensive. Będę go streamować póki co na TikToku, jak się zbierze tam jakaś garstka chociaż regularnych widzów i tak dalej, to pójdę na Twitcha ze względu na to, że jest tam lepsza po prostu jakość tych streamów, wszystko jest bardziej przejrzyste i tak dalej, i tak dalej. No i oprócz tego oczywiście zarobki, no Twitch oferuje jakiekolwiek zarobki, a TikTok niestety nie. TikTok niestety nie, także też pójdziemy na Twitcha. No ale na początku w planach jest pójść na TikToka, jakiś czas postreamować na TikToku, więc jeżeli ktoś chce, to jak najbardziej tam Zapraszam i zachęcam. Link do TikToka jest u mnie pod tym odcinkiem w opisie. Link do TikToka jest pod tym odcinkiem u mnie w opisie, bo no bo jest. Więc można tam sobie wejść, zobaczyć. My będziemy streamować, jeszcze mam w opisie napisane, my będziemy streamować bardziej w weekendy. Szkoda, że wcześniej nie zajarzyłem. My będziemy streamować bardziej w weekendy. Aczkolwiek, dobra, tutaj musimy się napić, ale wypijmy to jedno piwo, dlatego że zawsze to jest jedno dodatkowe, którego byśmy normalnie nie mogli użyć i wykorzystać, więc szkoda. Więc szkoda by było to stracić. I przepraszam, że tam jakiś lekki hałas. No ale już jest w porządku, bo tam drzwi zostały otwarte na chwilę, żeby mama sobie coś wzięła. Dobra. Mówię, no dlatego właśnie nagrywam wieczorami, bo już jest spokój i tak dalej, ale nie wiem, czy się dzisiaj wyrobię na czas. Dlatego chcę, żebyście to mieli jak najszybciej już nagrane. Dobra. Mamy tutaj zrobione. No i z tymi streamami to będzie wyglądać tak, że właśnie teraz będziemy na TikToku, możecie tam sobie wejść. Streamki będą się pojawiać w weekend. Ten piątek nie wiem, czy się wyrobię w taką godzinę, jaką bym się normalnie wyrabiał, raczej na pewno nie, bo w ten piątek będę mieć naprawdę późno niestety wolny czas i no i po prostu ten streamek będzie później, będzie naprawdę później niż by był normalnie, a to dlatego, że po prostu będę mieć korepetycję z matematyki w ramach tego, że po prostu w środę i czwartek one mi już nie będą potrzebne chwilowo, bo w środę i czwartek ja tam mam sprawdzian z matmy, więc ustaliłem sobie z panią tak, że mam w piątek po prostu 2 godziny zamiast tych 2 godzin i dzięki temu mam szybciej wolne i wiecie, może coś tam dla was szybciej nagram, co też dla mnie jest na plus i tak dalej, i tak dalej. No dobra, tutaj sobie zaryzykujmy dwoma rycerzami. No by się tak robić nie powinno, ale zawsze nam to coś da przynajmniej. Dobra. No więc ogólnie streamek i tak się raczej w piątek pojawi, tylko że późniejszym wieczorem, tak koło godzinki 20 podejrzewam, dopiero 21. No ale w sobotę już jak najbardziej będę dla was dostępny. O 8:30 mam trening, o 9:30 kończę, to tak O, nie wiem, 10:30, 11 już będzie wszystko gotowe, bo jeszcze wiadomo, przyjść do domu, wykąpać się, zjeść coś po treningu, ogarnąć i tak dalej. Więc jeżeli nic mi nie stanie na przeszkodzie, to po prostu no w piątek bardziej wieczorem, co jeszcze nie jest pewne, czy w ogóle będzie, i sobota już normalnie rano będzie streamek, tam rano będę na streamku mówić, kiedy będzie następny, ale będzie tak parę streamków w ciągu jednego dnia. No i jak chodzi o przynajmniej tutaj o co? O niedzielę. To także będą się pojawiać u mnie streamy, także się będą pojawiać. Tylko akurat w niedzielę będą one najkrótsze, bo wiadomo, niedziela to gdzieś tam się z rodziną wyjeżdża zawsze i tak dalej. Nie wiem, jak będzie w tą niedzielę, tutaj niestety zrąbałem tą misję. Nie wiem, jak będzie w tą niedzielę, ale ogólnie no to wiem, że po prostu... Kurde, mogłem to w sumie wybrać, chociaż nie, bo to jest do misji. Dobra, to jednak dobrze zrobiłem. Że ogólnie po prostu tak to będzie w tą niedzielę wyglądać. Nie w tą, ale ogólnie w niedzielę. No. I co jeszcze? I właśnie tak to będzie. Będzie to wyglądać następująco, że dobra, to mi zabiera żelazo i szczęście, ale to nie jest aż tak ważne, a to ma też slota, plus daje siłę, więc to sobie zrobimy tak, sprzedamy, bo nie możemy rozmontować. To jest w ogóle badzie, więc to na razie sobie zostawimy, ale nie będziemy tego zakładać, to sobie sprzedamy. No ale ogólnie streamki będą w weekend. Będzie tak, że w piątek będzie tak gdzieś po szkole, wiadomo, zjem coś, odpocznę chwilę, nagram dla was odcinek, zmontuję go, wstawię na YouTube'a, no i lecimy ze streamowaniem. To tak to będzie wyglądać w piątek, to już wam mówiłem na jednym z odcinków. W sobotę, no to tak jak już wspomniałem, będzie tak samo. Rano streamek, wtedy tam gdzieś do popołudnia myślę, chwila przerwy, no i tak wieczorem koło 18, co będę mówić na streamie regularnie, to i może będę zmieniać opis po prostu, żebyście wiedzieli, ci co nie zdążyli na streama czy coś w tym stylu. No i po prostu dzięki temu będzie po prostu tam jeszcze wieczorem live'ik. W niedzielę natomiast mam w planach właśnie gdzieś też godziny poranne, gdzieś tam nie wiem, ile to będzie trwać, nie wiem, czy jeszcze będzie po południu i wieczorem, znaczy wieczorem raczej na pewno, z tym, że nie wiem, jak to będzie wyglądać. A teraz z kolei musiałem zrobić przerwę, coś czuję, że dzisiaj będę długo przy tym montażu siedzieć.
przerwę z powodu tego, że już muszę wyjeżdżać. No, więc w niedzielę no to będzie tak, że wieczorem raczej na pewno, w poniedziałek, znaczy w porze, jak chodzi o niedzielę. I rano też. Rano też. No więc jeżeli nic mi nie stanie na przeszkodzie, to będzie jak najbardziej w porządku. Dzisiaj ten odcinek właśnie tak nagrywam w ciągu dnia, a nie wieczorem, bo chciałem mieć trochę więcej czasu wieczorem, bo mogę to delikatnie wykorzystać ten czas, bo mam troszeczkę korepetycję później i mam taką trochę lukę, która się właśnie skończyła, więc muszę już powoli jechać, bo po prostu wieczorkiem będę mieć wtedy czas na dobra, nie wiem, na razie się zastanowię, a sprzedam to. Dzięki temu będę mieć czas na co? Na przygotowanie komputera, bo muszę ogarnąć tak, żebym widział, bo już tam wcześniej próbowałem tutaj sobie postreamować, wiadomo, żebym widział czat na jednym monitorze, mam jeden monitor, więc jeżeli ktoś wie, jak to zrobić, to piszcie. Ja tam się z wami skontaktuję i mi pomożecie, jeżeli byście mogli znaleźć chwilę i ktoś wie, to bym był bardzo wdzięczny. No i właśnie, będzie tak, że chcę ustawić na razie, żebym widział wszystko na jednym ekranie, czat jednocześnie grając, albo żeby mi chociaż to mówiło, bo wiem, że jest taka opcja, czytał tam jakiś bot czy coś czat. I jeszcze chcę ustawić, żeby były wyświetlane donaty ewentualne, jeżeli ktoś będzie chciał wesprzeć moją twórczość i wysłać mi donate'a, to żeby to po prostu było wyświetlane na ekranie z jakąś melodyjką. Więc postaram się to dzisiaj ogarnąć. No jak mi się nie uda, no to pewnie wam już jutro na odcinku poinformuję, że no streamek no nie wiadomo czy będzie, ale raczej będzie, raczej mi się uda. Trzymam kciuki za to, trzymam po prostu kciuki za to, że wszystko mi wyjdzie po myśli. No i też dlatego w piątek będzie ten streamek trochę bardziej wieczorem, bo chcę jeszcze, wiadomo, zrobić tam gdzieś testowe, coś tam jakieś, wiadomo, sprawdzanie, czy wszystko jest ok i tak dalej, i tak dalej. Dobra, my już tutaj kończymy na razie, jak chodzi o to konto. Ja oczywiście będę dalej sobie tutaj wszystko cykać. Będę tutaj dalej sobie wszystko cykać, ale to już bez was, bo niestety musimy ten odcinek zakończyć, więc ja wam dziękuję dzisiaj za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do lajkowania i subskrybowania. Jeżeli chcecie wesprzeć moją twórczość, to macie link do Tipply w bio. No i wbiliśmy 50. poziom, więc miłe zakończenie odcinka. Siemanero, cześć!